Dzisiaj zagramy w Minecrafta, który dosłownie będzie mnie torturował. Cała gra została zrobiona tak, żebym niczego się nie spodziewał, a to totalnie rozwala głowę. Ale jak zawsze coś idzie nie tak i znajduje się tutaj coś jeszcze. Także to idealny moment, żeby rozpocząć tą jakże przyjemną rozgrywkę. Nie wiem, czy taką przyjemną w sumie, no Minecraft będzie mnie torturował, a ja totalnie jakby nie widzę nic, bo nie ma tutaj czasu, jakby nie widzę dziwnych rzeczy, <laughs> tylko strach jest do czegokolwiek podejść, bo nie wiem, co się będzie działo. Na szczęście znajdujemy się obok wioski, totalny przypadek jak zawsze. I możemy od razu zrobić sobie narzędzia, bo to jest dosyć ważna sprawa, nie? O, cyk. A ty pamiętasz, żeby zostawić łapkę w górę i suba? No to też ważne. Dobrze, no i mamy rzeczy, bardzo fajnie. Ja chciałem wykopać kamień, gdzie jest mój kilof? Kilof mi wciąg, albo mi w trawę wpadł, jedno z dwóch. Dobra, weź to zabierz i chodź do wioski. Dlaczego ta wioska się pali, przepraszam bardzo. Już mam jakieś takie wrażenie, że źle się to wszystko zaczyna. Tak idę... Czekaj, bo oślepłem na chwilę, nie wiadomo dlaczego w ogóle. Co się dzieje? Czekaj, bo ja nie ogarniam, bo ja się boję do wioski wejść, idę bokiem, tak kołuję, żeby nikt mnie nie zobaczył, bo nie wiem co z villagerami. <laughs> A tutaj ślepnę nagle bez powodu. Nie, ale chyba normalnie mogę wejść do wioski, coś tak czuję, jakby chyba nie ma większego problemu, nie? Jakby Zbyszek chyba też mnie lubi. Minecraft, ty jesteś nienormalny! <laughs> Widziałem to! Skoro Minecraft się dzisiaj tak nade mną znęca, to tak myślę, że zasłużyłem na coś dobrego. Na przykład na takie boskie Doritosy. Albo jakiegoś monsterka sobie walnę, co by więcej energii mieć. Zresztą takich rzeczy mamy tutaj sporo, bo dostaliśmy naprawdę dużą paczkę przekąsek ze sklepu Dealz. I to ja wam o tym opowiem i to nie jest tak, że chcę uciec z tego Minecrafta, który mnie torturuje. Nigdy w życiu. No powiedzmy sobie szczerze, wakacje to najlepszy czas, żeby pozwolić sobie na troszkę więcej przyjemności. Znaczy, w sumie niedługo szkoła. A to oznacza, że jeszcze bardziej powinniśmy umilić sobie czas przekąskami. A jak przekąski, to najlepiej ze sklepu Dealz. A zapytasz pewnie dlaczego, czym się wyróżnia Dealz? Na przykład tym, że mają bogatą ofertę produktów najlepszych marek. Poza tym w naprawdę fajnych cenach, plus możemy jeszcze trafić na zniżki. I nie chodzi tutaj tylko o przekąski, bo w Dealz jesteśmy w stanie znaleźć naprawdę wiele artykułów. Począwszy od spożywczych, drogeryjnych, dekoracyjnych, zabawek, narzędzi i tak dalej. My otrzymaliśmy od Dealz w paczce naprawdę sporo przekąsek. I co najfajniejsze, w większości są to rzeczy, których nie jesteśmy w stanie dostać w takim zwykłym sklepie. No bo widzieliście na przykład Monsterka Hydrosport w jakimś innym sklepie? Czy na przykład Doritosy Stax w wielu odmianach. Znalazłem tutaj nawet takie strasznie długie chipsy. Możemy też znaleźć napoje typowo dietetyczne bez cukru, czyli Diet Coke, czy na przykład herbatę, yerba mate klasyczną, czy nawet waniliowa Coca-Cola. Serio, tutaj są rzeczy, których jeszcze nigdy w życiu nie próbowałem. A najlepsza jest woda na siłownię w postaci hantla. Ziomki na siłce będą zazdrościć. Także jeżeli macie ochotę na przekąskę, żeby zaszaleć wieczorem z jedzeniem, to wszystkie swoje ulubione produkty dostaniecie w Dealz i też te, których jeszcze nigdy nie próbowaliście. Swoją drogą dajcie znać, czy byliście już w tym sklepie i co tam najczęściej kupujecie, jeżeli już jesteście. A ja biorę parę rzeczy ze sobą, bo to mi się dużo przyda, chipsów i innych rzeczy i wracam do Minecrafta. Dobra, trzeba być twardym.
Ale wiem kim. W drogę Minecraft przejdę cię dzisiaj. Nie ma takiej możliwości, że Minecraft mnie pokonał. Dawaj mi zrobić tutaj narzędzia, tylko <laughs> żeby mi nie pękały. Dawaj, trzeba utłuc od razu tego golema. No i lecim. Tam zresztą chyba widzę jakąś pustynię, więc może być ciekawie. Dostanę przy okazji TNT. Dobra, zniszcz kamyczka. Dlaczego mi to cały czas pęka? Co się dzieje z tym kilofem? Czy ja naprawdę muszę sobie zrobić 3 kilofy, żeby zdobyć <laughs> 3 kamienie na kamienny kilof? O co tu chodzi? Minecraft, ale nie możesz zabierać mi dwóch naraz. No jakie oszustwo! Chciałem oszukać Freda, a Fred oszukał mnie. Standard, zawsze tak jest. Dobra, dawaj to. <gasps> Co ja mam tyle siły w ręce, to ja nic nie mam. Jakiego pancza dostał? Jestem taki silny, to ja dostałem jakieś dodatkowe dodatki? Czaisz to? Pa. Jak jestem silny, to jak walnę golema, to on też padnie. Pa. O nie, Zbyszek! Zbyszek nie padł! O, dlaczego tak jest? Jak to jest nie fair! Minecraft, nienawidzę cię, to jest tak nie fair! Jak do tego doszło? Dlaczego golem, villager pada, a golem nie chce? Czy ja oślepłem? Czy tutaj Warden mi się zaraz pojawi? Co się dzieje? To no mi coś na oczy cały czas wchodzi, no ale dlaczego? No raz zrób tą siekierę i dawaj na tego golema. Gdzie on jest? To ja znowu nic nie widzę. <laughs> Jak ja mam tak biegać, jak ja co chwilę oślepnę. Dobra, Zbychu idzie, dawaj, 2, 3. Okej, Zbyszek, potrzebuję z ciebie żelazo. Jak mi dasz, to spadam stąd i nie będę więcej męczył twojej wioski. Zbyszek? Ty nie zapomniałeś o czymś? Gdzie są moje rzeczy, przepraszam? To po co ja go tłukłem? Dlaczego nic nie dostałem? Minecraft, jak ja cię nie... A już mówiłem, nie, że nienawidzę Minecrafta. Chyba wydaje mi się, że tak. Dobra, weź to ze sobą, tam jest sianko, żebym mógł cokolwiek sobie zjeść. Ja bym tam na tą pustynię poszedł chyba, bo tam największa szansa będzie na to, że znajdę lawę. No i przede wszystkim świątynię, jeżeli w ogóle będzie. A tam jest szansa na żelazko, nie? Więc nie, jest szansa, nie, że będzie dobrze, nie? <laughs> 21 chleba, myślę, że tyle mi starczy, weź sobie coś zjedz. No jak ja tylko chleb jadłem! Jak mi wydupiłeś moje rzeczy, to naprawdę będę zły. Ale o co tu chodzi? To ja chleba nie mogę jeść, to co ja mogę jeść? Co za głupia gra. Weź do krowę. Ale nie tak dosłownie, co? A gdzie mnie rozdupcyło w ogóle? Bo ja bym tutaj jakieś rzeczy... Przewróć się. Dlaczego jestem taki silny na nich, a na resztę nie? Dobra, a gdzie są moje rzeczy? Dobra. Wyjdę z siebie i stanę obok. Daj mi chipsa. No, troszkę lepiej. Czy w ogóle coś z moich rzeczy to jeszcze się tutaj ostało, czy już wszystko straciłem? Jakby kilof jest dla mnie najważniejszy. Dobra, mam, bo najciężej było to zdobyć. Jakby nie muszę się przespać, weź ten chleb wywalony, jest i tak mi niepotrzebny. Mogę zjeść surowe mięso najwyżej. Czy ja mogę się przespać, czy... <laughs> Chłopie. No co, no...
No macie spać chociaż, no. Ej, mogę spać, jest! Już się bałem, że się nie da. Chyba że coś się stanie zaraz. Nie, no normalnie, działa, żyje. Pięknie. Ty, no to dawaj, no to w takim razie idziemy na pustynię teraz, to by się najbardziej chyba przydało. Przypał, że nie mogę korzystać niestety z tego chlebka, <laughs> więc nie mam skąd jedzenia brać. Ja co najwyżej mogę to surowe mięsko, ale surowe mięsko to tak nie do końca mnie nastraja. Ale wejdźmy do góry. Zobaczmy, gdzie my w ogóle jesteśmy. Jesteśmy gdzieś tak mniej więcej... Oho! Po środku niczego. A co jest z tamtej strony? Tam wygląda na trochę większą jakby pustynię. Chyba tam se śmigniemy, ale dawaj najpierw tu. Okej, skrzynka nie wybuchła, mamy trochę żelaza, jest zapalniczka, mam łopatę, mam jeszcze nawet siekierę. Okej, nie jest źle, może być. I tutaj wystarczy to dokończyć. Ej, jest git, tylko potrzebuję teraz żelazo. A tego co mam, to mi nie starczy raczej, żeby zrobić wiadro. Dobra, chodź tam na pustynię, ja mam nadzieję, że tam będzie coś, jakaś piramidka, cokolwiek. Tam chyba jest największa szansa, żeby zdobyć żelazo. Ja widzę żelazo. Ty, a te, co ja znalazłem? To nie powinno tutaj <laughs> być w tym Minecrafcie, przepraszam. Przepraszam bardzo, dlaczego to jest w tym Minecrafcie tutaj? Nie powinno tego być. Minecraft miał być nie fair, a on jest tutaj bardzo fair, chyba że to taka nagroda dla mnie, że się postara i że tutaj w ogóle podejmuje rękawi i w ogóle, no. Nie jest tak, że ja chcę skopać całą piramidę teraz, żeby zdobyć żelazo, skądże? Znaczy chcę trochę tylko, nie? Ale <laughs> może się przydać. No i no i normalnie możemy zaraz wszędzie wchodzić. Dobra, zrób sobie zbrojkę od razu, bo to jest ważna rzecz. Czy ja mam drewno? Nie mam drewna, dobra, weź się ubierz. Cyk, cyk. Okej. Dlaczego mam spowolnienie? O co chodzi? Ja miałem spowolnienia, to jak teraz będę nosił rzeczy, to spowolnienie będę dostawał, to i tak mi się opłaca mieć. Dobra, mam wszystko. Ale zejdźmy jeszcze tam do tego, bo to jeszcze są diamenty, ty. To nie jest zbyt OP przypadkiem? To jest pełno złota, przecież ja nie muszę nawet do tego po złoto chodzić już teraz. Kozak! Tak mi się podoba, tak mi rób, tak jest dobrze. Ile mam tego złota? Tylko 6 bloków? Da się tu wejść w ogóle? Jest jakieś dziwnie przerobiło. Ty, to jest nawet nederyt. Wow! Ty, bo jak tam spadnie i jak dupnie, to wybuchnie mi wszystko. Ty TNT normalnie czaisz? Nie no, to TNT, bo zawsze żartowałem. Zamknij to, to jest nielegalne! Jeszcze bardziej nielegalne. Dobra, ja widzę, że chyba odkryłem tutaj bardzo dobrą rzecz. Zjedz jabłuszko. O, jabłka mogę, na szczęście, weź se wszystkie jabłka. Mam łuk nawet z niezniszczalnością, mamy elytra też jest spoko. I mam kuszę, mam to. Nawet zbrojkę nederytową mam, ale dlaczego takie rzeczy w ogóle dostaję? Jakby to tak nie powinno chyba działać, jakby... W sensie, ja i tak mogę, <laughs> i tak dalej mogę zginąć, nie? Jakby Minecraft dalej mnie tutaj nie lubi. Mam wrażenie, że nawet jeżeli wezmę sobie te rzeczy, to i tak mi to <laughs> dużo nie da. No zaraz coś Minecraft wymyśli i tak mnie pokona. Dobra, ale nie jest źle. Myślę, że możemy na spokojnie teraz wyjść stąd i pójść sobie do Netheru, jeżeli wszystko działa. Oby wszystko działało. Ja nie chcę teraz zginąć, bo jak stracę te rzeczy, to ja drugiego takiego miejsca jak to nie znajdę. Czuję się dobrze obstawiony, ale <laughs> dalej się boję tego Minecrafta. Bo to brzmi jak jakaś podpucha, totalnie. To na pewno jest jakaś 100%. Dobra, gdzie był ten portal? Bo ja bym sobie teraz go dokończył, bo już mam z czego nawet go dokończyć. Co mogę zjeść? Złote jabłka. Mam 43 złote jabłka. Myślę, że powinno wystarczyć. Cyk, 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 tylko żeby nic się nie stało, cześć, bo tutaj...
Nie ufam! 32 sztuki obsydianu. Po co ja idę tam, skoro mogę odpalić sobie portal tutaj? Jakby... Co ty robisz, człowieku, w ogóle? Cyk, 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 cyk! Zadziała, czy mnie wywali? Nie wiem, co się stanie. Trzymajcie kciuki, trzymajcie kciuki, żeby było okej. Żyję. Nawet żyję. Mam nawet elytrę. Co ty robisz? Ty? On strzela czymś. O co z nimi chodzi w ogóle? Dlaczego wszyscy tutaj strzelają? Dlaczego to jest tyle gastów? Nie strzelaj do mnie. Nie strzelaj do mnie! Odbij, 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 odbij! Nie mogę tego odbić. Ała! Co się dzieje? Czekaj, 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 bo mi się to nie podoba i to bardzo. Dawaj, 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 dojdziesz tam dalej, dojdziesz tam, Andrzej, dasz radę. Dlaczego to jest tyle mobów wszędzie? Weź łuk. A masz! A masz! Weź strzel do tego gasta, skąd on strzela? Da się go trafić? Ty nic mu to nie robi, nie? Dlaczego gast jest nieśmiertelny? Halo? Totalnie nic gastowi nie mogę zrobić. W ogóle wszystkie moby są jakieś takie silniejsze, jakby mam wrażenie. Dobra, ja chcę się schować. Czekaj, bo mi się przyciski jakby zblokował przez chwilę. Biegu nie wiadomo dla... Co się dzieje? Ej, coś jest nie tak. Coś się dzieje nie tak z tą grą, bo jakby on mi sam ucieka, ta postać. Okej. Jesteśmy tu. Dlaczego oni mnie atakują? A, bo nie mam niczego złotego na sobie. Dobra, to wiele tłumaczy. Jezu, weź zdejmij tą elytrę, nie da się z nią w ogóle chodzić. O co z nią chodzi? To jest ta sama akcja co ostatnio, po prostu niczego tutaj w tym nederze nie mogę ostatnio Oj, zapomniałem, że nie mam elytry, nie mogę niczego znaleźć w tym nederze, muszę wrócić tam, gdzie byłem i wrócić do siebie do domu. Czekaj, zrób se portal tu. Tam był mój portal. Ty głupko, ja tutaj zrobiłem kolejny. Ej, bo mi... Czy ja serio zrobiłem kolejny portal i teraz mi nie starczy na portal? Wszystkie bloki zużyłem. Szkoda tylko, że mnie fajerwerków nie dało, bo by mnie fajerwerki się najbardziej tutaj przydały. To jest kolejna... Ta, czy ja tam już w niej byłem? Bo ja nie wiem, z której strony ja idę, a jakby tam był kolejne jakieś fajerwerki czy coś, to by mi dużo ułatwiło. Dobra, dawaj do tej piramidy, może tam znajdę resztę rzeczy, które są mi potrzebne, żebym nie musiał już do netheru wchodzić, bo tam nie chcę włazić. Bo się dzieją dziwne rzeczy. Ty, ja nie wiem, czy ja w tym byłem, czy nie. Nie mam pojęcia. Nie, no nie byłem, ty, ale to jest jakieś zepsute w ogóle. Okej, są rzeczy inne. Działa. To ja to chcę. <laughs> Znalazłem więcej pereł, to fajnie, ale nie mam tutaj niestety coś, co byłoby mi najbardziej potrzebne, czyli to do przerabiania i w zasadzie fajerwerki, żeby mógł latać. No dobra, po prostu stąd wyjdźmy i wejdziemy teraz zaraz do netheru znowu. Ops, tylko idzie noc. I nie wiem, czy to jest dobre, że to idzie noc. Ej, ja zrób se łódkę, bo łódką będę mógł przepłynąć, czekaj, czekaj. Normalnie wodą se przepłynę dalej i zobaczymy, że ja gdzieś se dopłynę i se zrobię portal tam, nie? Cyk, proszę bardzo, cyk, proszę bardzo, dawaj to stawiaj, rób je łódkie. Genialnie i spadamy stąd. I w tamtą stronę gdzieś bym się przepłynął, to może dużo mi dać. Co to jest?
Dlaczego miał TNT na głowie? Dobra, myślę, że stąd gdzieś będziemy mogli wyjść. Już gdzieś tutaj zrobić sobie portal, to powinno mi wszystko ułatwić. Jakby powinienem być już w dobrym miejscu chyba. No jeszcze raz mnie rzuć! Dziadu! Te moby tylko mi się nie podobają. Mam wrażenie, że coś z tymi mobami... Creeper nawet się nie czmychał, od razu mi wybuchł. Tragedia. Dobra, rób to portal od razu. Też idziesz? No ale nie wyrzucaj mnie z tego, no ja tu chcę zostać. Możesz je strzelać jak stoję? To żeś mnie wysłał w jeszcze lepsze miejsce. Dziękuję ci, Minecraft, jak świetnie, jak dobrze mieć szczęście z tobą po prostu. Gdzie mnie to wywaliło? Gdzie ja jestem w ogóle? Co to jest? Dlaczego mnie wywala w takie jakieś w ogóle z tyłka miejsca? O co tu w ogóle chodzi? Jak ja zaraz dotrę do miejsca, w którym byłem przed chwilą, no jaki bezsens? To by było na tyle z mojej podróży? Trzeba zapamiętać, że jedzenie marchewki boli, nawet po dłuższej podróży. Mam wrażenie, że ja tutaj nigdzie nie dojdę nigdy, halo! Co tu się dzieje? Czekaj, dam radę jakoś zejść? Tak nie. Co to jest? Dlaczego to jest z diamentów zrobione? Czekaj, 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 do czegoś dotarłem. To jest normalnie... Co ty gadasz? U panie, to ja się takich butów nie spodziewałem. Dobra, to ja bym poprosił do góry, tak. Weź tą elytrę, bo to się nie da chodzić. To się dostałem. Pytanie teraz, czy jestem w stanie w ogóle znaleźć tutaj jakiś spawner, żeby mnie te płonące płomyczki były. Coś tak czuję, że chyba średnio. Skrzynka. <laughs> Oj, oj, ale to są rzeczy, fajnie, tylko co z tego? Aj, ej, mam fajerwerki, mogę w końcu latać elytrą. Ej, czy jest gdzieś tutaj ten spawner w końcu? Proszę, żeby był. No musi być, bo jak go nie będzie, to ja nie wiem, co by zrobić. I nie wiem. Chodzę i dalej nie wiem. No i nie ma tej rzeczy, które by mi się przydały, a ja potrzebuję bardzo tylko te płomyczki. Może tutaj będzie. Nie, nie będzie. Się czuję jak w Backrooms w tym momencie w ogóle, a nie w jakimś Minecrafcie. Dobra, weź przeleć tam, bo ty tak masz netherową zbroję i... Dawaj, ty co? Ale tylko do... Ale dotknąłem tylko lawy, przecież ja normalnie bym wyszedł, przecież miałem netherową zbroję z ochroną na ogień, to co jest?